Konferencja klimatyczna TOGETAIR. Witam Państwa Marcin Piasecki, jest ze mną gość, pan minister Ireneusz Zyska, sekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska oraz pełnomocnik rządu do spraw odnawialnych źródeł energii. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, no to porozmawiajmy o odnawialnych źródłach energii. Jest pan pełnomocnikiem. No tak z tymi chyba z ustawą wiatrakową to niekoniecznie wyszło tak, jak miało być, jeżeli chodzi o nowelizację, modyfikację.
Cieszmy się z tego, co jest. Zawsze postęp do przodu, w dobrą stronę. Liberalizacja ustawy 10H służy po pierwsze nowym możliwościom inwestycyjnym dla inwestorów, którzy budują elektrownie wiatrowe na lądzie. Nie jest to już odległość, znaczy pozostaje zasada 10H, ona jest utrzymana w ustawie, ale decyzja lokalnej społeczności poprzez jej reprezentację, czyli Radę Gminy, może być podjęta uchwała, w której Rada Gminy zmniejszy tą odległość, ale nie mniej niż 700 metrów. Pierwotnie w projekcie ustawy, który został przygotowany w ministerstwie, skonsultowany także w konsultacjach publicznych, ta odległość została wyznaczona na 500 metrów, ale trzeba powiedzieć, że to 700 metrów jest wynikiem konsensusu politycznego podczas dyskusji w Sejmie. Wiemy o tym, że padały także postulaty w środowisku politycznym Zjednoczonej Prawicy, aby ta odległość została wyznaczona dalej na poziomie 1000 metrów. Jest 700 metrów i myślę, że to jest też ważne, że inwestycje mogą być realizowane. Potrzebuje tego polska gospodarka, potrzebuje przemysł, bo zielona, tania energia, dzisiaj energia z wiatru na lądzie to najtańsze źródło energii, tak przynajmniej wynika z kontraktów zawartych w aukcjach OZE w ostatnich 4 latach. I ta perspektywa jest co najmniej około 4 do 5 gigawatów mocy zainstalowanej, nowych projektów, które mogą się pojawić w polskim systemie energetycznym i to trzeba uznać za naprawdę dużą wartość. Zróbmy to, co jest możliwe w przyszłości, jeżeli warunki społeczno-ekonomiczne, gospodarcze, także system energetyczny sieci przesyłowych, dystrybucyjnych energii elektrycznej będzie pozwalał na to, aby zwiększyć obszar, czyli tą odległość zmniejszyć, ale co najważniejsze, jeżeli będzie przyzwolenie społeczne, konsensus społeczny w tym zakresie, to myślę, że ten kierunek jeszcze jest do podjęcia w następnej perspektywie, następnej kadencji, żeby takie analizy i takie działania były podejmowane.
Najważniejsze, co z tej ustawy wynika, to to, że chcemy robić tą transformację energetyczną w zgodzie ze społeczeństwem i dla społeczeństwa, a nie przeciwko społeczeństwu, przeciwko ludziom, tak aby powodować protesty, aby lokalne społeczności się mobilizowały w proteście przed jakąś inwestycją, bo przyzna pan redaktor, że mieliśmy do czynienia już właśnie z taką sytuacją w latach 2013-14 i to zaowocowało wprowadzeniem reguły 10H do polskiego porządku prawnego. Było to na skutek właśnie masowych protestów w Polsce, gdzie niektóre inwestycje, nie wszystkie, ale niektóre inwestycje były, mówiąc kolokwialnie, po bandzie realizowane w bliskiej odległości od zabudowy mieszkaniowej. A czym się różni ta regulacja obecna od tamtej, to właśnie tym, że wówczas można było zrealizować inwestycje w oparciu o tak zwaną WZ-kę, czyli decyzję o warunkach zabudowy, i przychodził inwestor do wójta, burmistrza i ta WZ-ka była wydawana bez konieczności konsultacji ze społeczeństwem, informowania kogokolwiek.
Warunki zabudowy, tak.
Ludzie dowiadywali się często na etapie, kiedy było już ten proces inwestycyjny był zaawansowany, była decyzja środowiskowa czy pozwolenie na budowę i wtedy protesty, niezgoda, no generalnie ferment w lokalnej społeczności. A to ma służyć dla gospodarki, ale nie tej oczywiście też ogólnokrajowej, ale także dla najbliższego otoczenia, dla firmy, która jest w danej miejscowości, dla ludzi, którzy mieszkają w tej miejscowości. Stąd też w tej ustawie, którą w tej chwili wprowadziliśmy, liberalizując regułę 10H, wprowadziliśmy także ofertę dla prosumenta wirtualnego. Gmina, znaczy inwestor poprzez gminę będzie mógł oferować zapis dla lokalnej społeczności, dla mieszkańców tej miejscowości, aby mogli uczestniczyć, partycypować w realizacji tej inwestycji farmy wiatrowej lądowej, maksymalnie do wielkości 2 kilowatogodzin mogą zakontraktować swój udział niejako w tej farmie wiatrowej na zasadach prosumenta wirtualnego i to też spowoduje, że ci państwo będą mieć bezpośrednią osobistą korzyść z funkcjonowania takiej farmy wiatrowej. Będą mogli nawet powiedzieć, ta farma w jakimś mikroudziale jest moja. To jest ważne dla świadomości, dla poczucia też odpowiedzialności, zwiększenia akceptowalności przez lokalne społeczności dla realizacji takich inwestycji. Wreszcie te inwestycje to jest już nowe technologie. W stosunku do tych projektów, które funkcjonują już z lat 2010-15 czy w późniejszych latach, które były oparte o stare technologie, moc zainstalowana 800 kW, 1 MW. Dzisiaj turbiny wiatrowe, dzisiaj instalowane to przeważnie są, czasem zdarzają się 3 MW, ale teraz już 4-5 MW o znacznie większej mocy. Co za tym idzie, mniejsze oddziaływanie na środowisko, bo trzeba jedną turbinę zamiast pięciu innych, która też ma bardziej jest cicha w eksploatacji, i generuje większą ilość energii elektrycznej.
Panie ministrze, no ale jednak trochę i branży wiatrakowej, i no tym, na którym zależy na transformacji energetycznej, jednak po tych 700 metrach no opadły ręce. No, nie ma co ukrywać, ten obszar, na którym można budować nowe wiatraki, skurczył się w sposób zasadniczy.
Mniej więcej o połowę został zmniejszony ten obszar możliwości inwestowania, ale naprawdę to jest jeszcze duża perspektywa do tego, żeby nowe projekty mogły być realizowane. Przy czym, żeby obraz, który rysujemy tutaj w naszej dyskusji, był pełny dla naszych słuchaczy i widzów, trzeba powiedzieć, że w roku 2015 w grudniu moc zainstalowana w morskich, przepraszam bardzo, o morzu za chwilę, w lądowych farmach wiatrowych to było niecałe 5 gigawatów, 4,9 gigawata.
O morzu za chwileczkę będziemy rozmawiać.
Dzisiaj zbliżamy się do 9 gigawatów i to jest wynikiem polityki rządu Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że wprowadzając regułę 10H nie zablokowaliśmy możliwości realizacji projektów, które uzyskały wtedy pozwolenia na budowę, decyzje środowiskowe, ale poprzez właśnie wydłużenie możliwości realizacji z datą końcową do lipca 2024 roku te projekty nadal są realizowane. Mało tego, został wprowadzony system aukcyjny, czyli możliwość ogłoszenia aukcji OZE i inwestor może zakontraktować swój projekt w aukcji, niejako ustalając cenę, za jaką będzie sprzedawał energię w ciągu najbliższych 15 lat. To pozwoliło uzyskać stabilność ekonomiczną i tak zwaną bankowalność projektu. Taki inwestor może po zakontraktowaniu tego projektu pójść do banku, uzyskać finansowanie i powiedzieć: szanowni państwo, państwo polskie w kontrakcie, który zawarłem na 15 lat, będzie płacić za energię, którą będę produkował w lądowej farmie wiatrowej, taką i taką cenę. Aha, to jest projekt, który jest rentowny, który daje nam możliwość udzielenia panu kredytu. Dzięki temu od 2015 roku do dzisiaj powstało kolejne blisko już prawie 4 gigawaty nowych farm wiatrowych na lądzie. One są projektami starymi, ale realizowanymi już też częściowo w nowych technologiach, z nowymi turbinami wiatrowymi. I do tego trzeba dodać nowe inwestycje, które powstaną z tytułu liberalizacji reguły 10H. Jeżeli dodamy wszystkie moce, i to jest już warunek spełniony, bo to są kontrakty zawarte oraz warunki przyłączenia, warunki, jeżeli chodzi o moc przyłączeniową energii elektrycznej, w roku 2025 Na lądzie w farmach wiatrowych będzie pracować około 11 gigawatów farm wiatrowych. 11 gigawatów to tyle, ile jeszcze niedawno chcieliśmy zrealizować na morzu do roku 2040. Naprawdę duża moc, ale liberalizując regułę 10H, skracając tą odległość do 700 metrów, dajemy możliwość wybudowania nowych farm wiatrowych, około 4, być może 4,5-5 gigawatów, więc przypuszczam, że w roku 2030 ta moc zainstalowana w lądowej energetyce wiatrowej w Polsce może osiągnąć około 16 gigawatów. Nie chciałbym licytować. To jest wynik szeregu splotu okoliczności, warunków technicznych, sieci dystrybucyjnych, wreszcie decyzji, podmiotowej decyzji lokalnych społeczności wyrażonej w decyzji Rady Gminy, bo te decyzje będą konsultowane na początku przez przystąpienie do planu zagospodarowania przestrzennego i potem na finale, kiedy ten plan będzie uchwalany.
Panie ministrze, i na koniec się przenieśmy z lądu na morze. Jak wygląda tam sytuacja, jak wygląda realizacja projektów, jaka jest pana ocena? Czy tutaj nie ma jakiejś zadyszki?
No tutaj nasza wyobraźnia jest w pełni rozpalona i pełni optymizmu. Realizujemy konsekwentnie plan związany z budową morskiej energetyki wiatrowej. Trzeba powiedzieć, że no tutaj nasi oponenci wskazują, że morska energetyka wiatrowa rozwijała się już, kiedy oni sprawowali rządy w roku 2013, 2014. Wtedy były wydawane decyzje lokalizacyjne o tak zwanym PSW, czyli pozwolenia na wznoszenie sztucznych wysp. Ale to był tylko, można powiedzieć kolokwialnie, papierek, bardzo ważny papierek, ale z którym nie można było de facto za wiele zrobić, dlatego że nie funkcjonował system, ramy prawne, ani system wsparcia pomocy publicznej, który zrealizowaliśmy my w roku 2020, przyjmując przez parlament ustawę o promowaniu wytwarzania energii w morskich farmach wiatrowych. Tam został zbudowany cały, można powiedzieć, konstytucja dla rozwoju morskiej energetyki wiatrowej, do tego rozporządzenia wykonawcze, najważniejsze z nich o cenie maksymalnej i kolejne rozporządzenia wykonawcze. Ten plan rozwoju morskiej energetyki został obliczony na trzy fazy póki co. Pierwsza faza już się zakończyła, jeżeli chodzi o stronę formalno-prawną. To są decyzje, które wydał prezes Urzędu Regulacji Energetyki, łącznie o mocy, sumarycznie wszystkie projekty o mocy 5,9 gigawata mocy zainstalowanej. One są w trakcie realizacji.
A kiedy popłynie prąd z Bałtyku?
Dzisiaj ważny dzień, 20 kwietnia Polska Grupa Energetyczna i ich partner, duńska firma Ørsted, podpisali uroczyście w Warszawie na Stadionie Narodowym umowę, pierwszą umowę na dostawę turbin wiatrowych. Tym dostawcą jest znana międzynarodowa firma, duże konsorcjum firma Siemens Gamesa. To firma hiszpańsko-niemiecko-duńska, która produkuje turbiny wiatrowe o mocy, uwaga, 14 MW. Ja przypomnę, bo przed chwilą rozmawialiśmy o lądowej energetyce. Tamte turbiny 3-4 MW, teraz nowe pojawiające się maksymalnie 5 MW, a tu 14 MW. To będą budowle o parametrach wielkości przekraczającej rozmiary Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. To pokazuje skalę inwestycji. Największa inwestycja energetyczna w historii Polski. Całość tego projektu Polskiej Grupy Energetycznej o mocy 2,5 gigawata to największy projekt w Europie, jeden z największych na świecie. Będzie co do nakładów kapeksowych opiewał na wartość około 44 miliardów złotych. Trudno dokładnie oszacować w tej chwili, ale to pokazuje w całym łańcuchu wartości, ile tysięcy miejsc pracy powstanie, dobrze płatnych miejsc pracy, jaka infrastruktura musi być wybudowana, porty instalacyjne, porty serwisowe, statki, zarówno instalacyjne, jak i statki, które będą serwisować te farmy wiatrowe. Zależy nam bardzo na tym, aby maksymalizować w kolejnych latach tak zwany local content, polski local content, udział polskich przedsiębiorców, ale także polskiej nauki, firm technologicznych, które już teraz pracują na to, abyśmy za 10 lat, w latach 30. tego wieku, stali się eksporterem technologii, żeby to polskie firmy zdobyły takie doświadczenie, jak dzisiaj ma firma Ørsted i PGE, Polska Grupa Energetyczna, w partnerstwie z firmą Ørsted, największym deweloperem projektów offshore'owych na świecie, realizuje największy projekt na Bałtyku. A mam nadzieję, że w przyszłości właśnie polskie firmy, takie jak Polska Grupa Energetyczna, jak PKN Orlen, ale także chociażby prywatna Polenergia, czy inne firmy, które uczestniczą już w tych projektach, będą mogły eksportować nie tylko technologię, wykonawstwo, ale również know-how, będą uczestniczyć w partnerstwach na innych rynkach europejskich i światowych. Ja praktycznie jestem pewien, że tak będzie. Temu służy też nasze partnerstwo, które powołaliśmy we wrześniu, 15 września 2021 roku. Dzisiaj ponad 250 podmiotów, partnerów z Polski, z Europy i ze świata realizuje konsorcja, partnerstwa biznesowe, które mają służyć właśnie rozwojowi tego sektora gospodarki. Cały szereg zadań musi być spełnionych. To także infrastruktura przesyłowa, wyprowadzenie mocy Przez kable o dużej mocy, kable energetyczne z morza na ląd, to budowa transformatorów, całego systemu przetwarzania tej energii, tak aby ona mogła w bardzo szybkim czasie być doprowadzona do odbiorców końcowych, do przede wszystkim przemysłu, który potrzebuje energii odnawialnej, taniej, czystej energii, ale także do polskich gospodarstw domowych. Zadbaliśmy o to, żeby ta energia miała również akceptowalną cenę, bo w tym rozporządzeniu wykonawczym do ustawy o cenie maksymalnej ta cena została ustalona na poziomie nie wyższym niż 320 zł za jedną megawattogodzinę. To dzisiaj na rynku jest atrakcyjna cena. Ona będzie podlegała indeksacji z uwagi na inflację, ale mimo wszystko będzie to stabilne źródło energii o akceptowalnej cenie.
No, żeby pojawiło się jak najszybciej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Ireneusz Zyska, sekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.